Wchodzisz na YouTube, odpalasz Shorts, a tam nic, zero słów. A mimo to film ma miliony wyświetleń. O co tu w ogóle chodzi? Co sprawia, że cicha Ukrainka rozwaliła system i stała się globalnym fenomenem? Zostaw ten scroll i posłuchaj. Bo dzisiaj na Obczajniku bierzemy na warsztat fenomen, który zaskoczył nawet starych wyjadaczy internetu. Cześć, witajcie na Obczajniku, kanale, gdzie rozkładamy na czynniki pierwsze dziwne i fascynujące zjawiska z cyfrowego świata. Przygotujcie się, bo dziś w menu analiza kanału, który na pierwszy rzut oka nie ma prawa istnieć, a co dopiero bić rekordy. Poznajcie kanał Milyutka. Zaczęło się od prostej plotki. Podobno to najpopularniejszy polski kanał na YouTube. Sprawdziliśmy. I wiecie co? Nie do końca. Milyutka to Ukrainka. A jej sukces nie jest lokalny, tylko globalny. To jeden z tych przypadków, kiedy uniwersalna treść, bez barier językowych, rozprzestrzenia się po całym świecie. My, Polacy, widzieliśmy ją po prostu bardzo często, bo algorytm YouTube Shorts promował ją u nas na potęgę. To kluczowa lekcja. To, co wydaje się nam polskim fenomenem, często jest po prostu wiralowym zjawiskiem, które dotarło do nas, bo jesteśmy częścią globalnej sieci. W dobie, gdy wszyscy gadają bez opamiętania, Milyutka postawiła na strategiczną ciszę. Brak dialogu w jej filmach to nie przypadek, to geniusz. Eliminuje bariery językowe. Jej widzowie nie muszą znać ukraińskiego, polskiego czy angielskiego. Wystarczy im język emocji, unboxingi, jedzenie, proste reakcje, jej mimika i gesty są zrozumiałe dla każdego, od Warszawy po Tokio. Filmy Milyutki to współczesne, niewerbalne opowieści. Zamiast gadać, ona po prostu pokazuje. To działa jak magnes, bo w ułamku sekundy wiesz, o co chodzi. To klucz do sukcesu w świecie, gdzie uwaga widza jest cenniejsza niż złoto. Pomyślcie o tym, cały internet to jeden wielki chaos. Długie, nudne wstępy, reklamy, krzyczący twórcy. Milyutka jest ich przeciwieństwem. Jej filmy to spowolnienie, chwila relaksu. Trochę jak A S M R bez szeptów. Słyszysz szelest opakowania, delikatne odgłosy jedzenia. To uspokaja. To jest to, czego wielu z nas szuka. Sukces Milyutki pokazuje, że w erze przebodźcowania cyfrowe odprężenie jest na wagę złota.
Ludzie nie zawsze chcą wchodzić w skomplikowane interakcje. Czasem potrzebują po prostu popatrzeć, posłuchać, zrelaksować się. Milyutka nie tylko stworzyła fajny format, ona go perfekcyjnie zoptymalizowała pod algorytm. Wiecie, co jest dla Shorts najważniejsze? Watch time, czyli to, czy oglądasz film do końca. Milyutka nie marnuje ani sekundy. Hook, czyli zaczepienie, jest u niej od razu. Zero wstępu, zero gadania. Akcja zaczyna się od pierwszych klatek, co sprawia, że film ogląda się do końca. Algorytm to widzi i myśli: wow, to jest to, to trzeba promować. Do tego dochodzi wiralność dzięki uniwersalności. Algorytm nie musi się martwić o to, czy film serwuje polskiemu widzowi. Może go wrzucić każdemu na świecie i tak rosną te miliony wyświetleń. Milyutka to coś więcej niż tylko kanał. To studium przypadku, jak prostota i autentyczność mogą zdominować internet. Jej historia to dowód na to, że w świecie, gdzie wszyscy starają się być głośni, czasem wystarczy po prostu milczeć. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o dziwnych, ciekawych i przełomowych zjawiskach w internecie, to koniecznie sprawdźcie inne nasze filmy. Klikajcie, subskrybujcie i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia na Obczajniku. Pa!